Środa, dwudziesty dziewiąty tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian zachęca nas apostoł do tego, żebyśmy nie poddawali się grzechowi. Niech grzech nie króluje w waszym śmiertelnym ciele, poddając was swoim pożądliwościom. Tłumaczy święty Paweł, że skoro jesteśmy poddani łasce, a nie prawu, to powinniśmy po prostu no, nie grzeszyć, powinniśmy nie pozwalać sobie na to, żeby pożądliwość nami rządziła. Ktoś powie, no jaka jest różnica? No różnica jest taka, że kiedy masz prawo, kiedy masz przykazania, to wiesz, że masz czegoś nie robić, bo się boisz albo bo ci zależy na zapłacie. Natomiast kiedy jest łaska, to jest takie doświadczenie, jakby można powiedzieć, ktoś ci podarował kilka milionów złotych, to naprawdę bądź dobry wobec tego człowieka. Nie, nie odwiedzaj go dlatego, że jesteś pracownikiem, który musi go odwiedzić, czy musi się z nim spotkać, bo to jest wymiar pracy, ale dlatego, że to powinno rodzić wdzięczność. Myśmy z wdzięczności powinni nie grzeszyć, z radości powinniśmy nie grzeszyć, z takiego doświadczenia miłości. Dla Pawła, który pewno jako faryzeusz całe życie biegał za przykazaniami, czy starał się wypełniać przykazania, to musiała być niesamowita łaska i niesamowite takie otwarcie oczu, że, że Bóg nas ukochał, że Bóg umarł za nas, że, że jesteśmy wolni, że jesteśmy usprawiedliwieni, że to nie jest tak, że trzeba zasłużyć sobie na, na miłość Bożą. To zachowanie nasze, cała moralność powinna być w pewnym sensie, można powiedzieć, taką reakcją, jak jest wtedy, kiedy ludzie się kochają, kiedy, kiedy jest miłość, kiedy jest dobrze, to, to naprawdę nie trzeba jakichś zasad, przykazań, bo wiadomo, że jeden drugiemu może czynić dobrze. Ale to jest ideał, doskonale wiemy, że jest ideał, bo, bo życie jest takie, jakie jest i, i można by powiedzieć, czy my jesteśmy źli, czy stało się coś takiego od świętego Pawła, że jednak musimy starać się walczyć z pokusami, z grzechami, z pożądliwościami. Nie, bo, bo to jest szósty rozdział, w siódmym sam święty Paweł będzie właśnie mówił o tym, że z dwóch stron doznaje nalegania. Że z jednej strony chce, chce być wiernym duchowi, z drugiej strony ciało mówi swoje. Nie chodzi o to, żebyśmy się jednak zniechęcali albo powiedzieli, że nic się nie zmieniło od przyjścia Chrystusa na ten świat, tylko żebyśmy popatrzyli na, trochę na to właśnie z innej perspektywy. Jakby nie, nie, na, nie na zasadzie, że ja muszę, bo mi Pan Bóg kazał, albo muszę, żeby, żeby po prostu zasłużyć na niebo, ale chodzi o wdzięczność, chodzi o doświadczenie miłości, o taką, no takie, takie można powiedzieć, wreszcie, wreszcie przekonanie samego siebie, że jestem kochany, komuś zależy na mnie, jest ktoś, kto, kto mnie odkupił. Psalm sto dwudziesty czwarty tłumaczy nam, że Pan Bóg jest po naszej stronie, że Pan Bóg nam pomaga. Gdyby, gdyby nie pomoc Boża, ciężko byłoby z niektórymi ludźmi żyć. I kończy ten psalm sformułowaniem: nasza pomoc w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Stworzył.
I tak nie tylko Polacy, ale wiele współczesnych tłumaczeń tłumaczy to zdanie jako fakt, że Pan Bóg stworzył niebo i ziemię. Ale język hebrajski używa tutaj imię słowu ose, które oznacza jest stwarzający, stwarza. Tak samo tłumaczenie greckie może sugerować, że tutaj mamy do czynienia z przedstawieniem Boga jako tego, który nieustannie tworzy ziemię, nieustannie tworzy niebo. Bóg nie skończył aktu stworzenia. Tym aktem jego nieustannego stwarzania jest przecież mówienie do, do, do nas, bycie w relacji z nami, wybaczanie nam, być może również podtrzymywanie całego tego świata, jak powie w innym psalmie psalmista, że kiedy Bóg podtrzymuje cały ten świat i gdyby, gdyby swój oddech wycofał, wszystko by, wszystko by runęło. To jest może nie jakieś takie odkrywcze, ale, ale dla mnie osobiście to jest taki fajny, fajna dana, czy fajna prawda o tym, że, że Bóg nie stworzył świata czternaście miliardów lat temu i się zamknął, ale tak naprawdę to jest ciągle Jego dom. To jest dom, który On wybudował, w tym domu mieszkamy i On cały czas jest gospodarzem tego domu i, i cały czas pewne rzeczy kontroluje, czy sprawdza, czy, czy ożywia, sprawia, że, że, że ono jest. Jest świat, dlatego że jest Pan Bóg. Ewangelia opowiada o przy, przypowieść o słudze oczekującym Pana, że trzeba oczekiwać Pana. Jest różnica, jeśli słudzy oczekują Pana, to wtedy będą mieli nagrodę, jeśli nie oczekują, to spotka ich kara. Natomiast końcówka tłumaczy, że komu wiele dano, od tego wiele wymagać będą, a komu wiele powierzono, tym więcej od niego żądać będą, że wielka chłosta będzie dla tego, który, który umiał więcej, mniejsza dla tego, który umiał mniej. I można by się powiedzieć tak, że skoro ten, który poznał wolę swojego Pana, a, a ją zaniedbał, ma większą karę, no to lepiej po prostu nie poznawać woli Pana. Można by powiedzieć, że komu wiele dano, tego wiele się będzie żądać, to lepiej po prostu lepiej nie dawać za wiele. I może być jakaś taka pokusa minimalistyczna w życiu, a daj mi tylko jeden talent, nie daj mi dużo obowiązków, bo wtedy będziesz ode mnie dużo wymagał. A może jednak nie. A może jednak popatrzmy na to inaczej. Cieszmy się, jeśli, jeśli po prostu Bóg dał nam więcej, cieszmy się, jeśli ludzie nam da, dają więcej i podchodźmy do tego naprawdę z taką odpowiedzialnością. Mam nie dla siebie, ale mam dla innych. Mam dla drugiego człowieka. Żebyśmy nie tyle byli minimalni, czyli te dary Boże sprowadzali do, do jakiegoś takiego minimum, ale pragnęli jak najwięcej właśnie po to, żeby jak najwięcej innym służyć. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.